Witam wszystkich, tu Hikomikos. Dzisiaj kolejny taki odcinek informacyjny. Dużo się działo w odnośnie gier Pokemon Go, dużo się działo również na moim livestreamie, ponieważ zaszła zmiana, jak tutaj zauważyliście już po szablonie. E, mamy teraz kod twórcy w Fortnite, możemy sobie tworzyć customy, grać razem na streamach. Ale zanim zaczniemy do odcinka, przejdźmy do informacji. E, tutaj dostałem niespodziankę od napojów Bryza, lemoniada. I tutaj mamy dla Was przygotowany konkurs na Facebooku, na moim Instagramie H K M K S jest przygotowany konkurs. Do wygrania jest tysiąc złotych oraz kartony lemio-, lemoniad Bryza. E, wszystko jest tam dokładnie opisane przeze mnie. A dodatkowo lemoniady możecie dostać na stacjach Shell w Polsce, także już są one dostępne do zakupu na polskim rynku. Ale teraz przechodzimy do Pokemon Go. Jak wiecie, odcinek, e, z zespołem R pojawił się ostatnio na kanale. Teraz mamy Ekensa w wersji Shiny, tak samo Koffinga, Weezinga. E, do tego jeszcze jest, e, Zubat. Zubat również występuje w wariancie Shiny. Można, można polować na te Pokemony na dziko i można je złapać. Jak widzicie, tam kolejny Pokestop jest przejęty, e, właśnie inwazja zespołu R. Także trzeba się rozglądać nad tymi Pokestopami, bo medale są do zdobycia. Tak jak, e, wspominałem o tym w ostatnim odcinku, już mam czterdzieści pięć, e, pokonań zespołu R. I powiem wam jeszcze jedno, nie brałem udziału w tym evencie godzinnym, bo pamiętacie zresztą, był wtedy live stream z Fortnite'a, graliśmy sobie, odpoczywaliśmy, bo to była niedziela, byłem zmęczony po pracy i tutaj nie brałem udziału w tym, ale zobaczcie, mam tylko cztery oczyszczone Pokemony, dlatego dzisiaj się zajmiemy oczyszczaniem Pokemonów Shadow. <clears throat> I jeszcze jedna nowość, wspaniała nowina. Mamy dwa tysiące miejsca w plecaku, powiększone do dwóch i pół tysiąca, także każdy, kto ma jakieś Pokecoinsy wolne, może przejść od razu do sklepu i powiększyć sobie, y, pojemność Pokemonów. Za jedyne dwieście Pokecoinów możemy zwiększyć ten próg o pięćdziesiąt sztuk Pokemonów, które możemy przechowywać. A dzisiaj, tak jak powiedziałem, będziemy oczyszczać Pokemony i zobaczymy, które z nich staną się potężniejsze. Mam tutaj na przykład takiego Dratiniego. Zobaczmy jego appraisal. Słabiutki atak, słabiutki def-, defense, słabiutkie H P. No i to kosztuje aż dziesięć tysięcy dusta. I powiem wam tyle. Nie warto, nie warto oczyszczać tego typu Pokemonów, bo tutaj tracimy Stardusta. Lepiej po prostu skupić się na przykład na takiej Ratacie, która ma tutaj jedynie dwa tysiące. Zobaczcie, Dratini dziesięć tysięcy, Rattata dwa tysiące, dlatego klikamy Purify i zobaczymy, jak jej statystyki się zmienią. Bardzo mi się podoba ta animacja. Ta animacja oczyszczenia. Nie wiem jak wam, dajcie znać w komentarzach, czy wam również się podoba ta kozacka animacja.
No i proszę bardzo, statystyki tego Pokemona znacznie się zwiększyły. I teraz powinienem dostać medal za oczyszczenie pięciu Pokemonów. Tak jest. Teraz za każdym razem, kiedy będę łapał Pokemony Shadow, będę dostawał jednego Premier Balla więcej, także to jest bardzo fajne ułatwienie tego. Jeszcze tu mamy na przykład Bulbasaura, możemy też go oczyścić, bo mam bardzo dużo tych Pokemonów i chcę je naprawdę pooczyszczać teraz i po prostu będę miał miejsce na kolejne Pokemony. Trochę pokasuję, bo na razie zbieram te Pokecoiny, żeby powiększyć plecak. No i tutaj ma piętnastkę w defensywie, spoko, bardzo spoko. Dalej oczyszczamy kolejne, e, tu już jest Rattata oczyszczona, tu jest Charmander, kolejny do kolekcji, sprawdźmy jego appraisal przed. No taki średni, ma jedną gwiazdkę jak widzicie, ale klikniemy Purify i zaraz mu się te statystyki zupełnie zmienią. To jest właśnie zwiększanie I V Pokemonów. Tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, jako pierwszy na YouTubie, mówię, że będzie zwiększanie I V Pokemonów. O nie, Hiko clickbait! Co to ma być? No to jest zwiększanie I V, widzicie. Z jednej gwiazdki zwiększone statystyki na dwie gwiazdki. Także tak to działa. Tak to działa. Ludzie po prostu czasami nie rozumieją yy, albo nie wierzą w to, co się powie na początku, a potem jest wielkie zdziwienie, o nie, Hikomikos miał rację, Hikomikos miał rację. A to nie wszystko jeszcze dzisiaj. Dzisiaj w ogóle... Wczoraj widzieliście, co się działo na streamie. Cały czat oszalał. Wszyscy oszaleliście, jak usłyszeliście nowinkę o Shiny Rayquazie, która powraca do Pokemon Go. Już wam odpalę tego newsa. Pojawił się wszystkim w grze, dostępny. Shiny Rayquaza powraca na rajdy w specjalnym evencie. Tak jak tutaj Kyogre i Groudon walczyli, teraz odpoczną sobie. Potężny Pokémon Rayquaza powraca na rajdy już od dzisiaj, od jutra, od jutra, czyli w sumie od jutra w Stanach Zjednoczonych, a w Polsce będzie pojutrze dostępny. I tutaj, jeśli będziemy mieli szczęście, będziemy mogli spotkać Shiny Rayquaza, co jest w ogóle po prostu fenomenalne, bo Shiny Rayquaza jest taka czarna, z takimi żółtymi, świecącymi elementami, tak samo czerwonymi. Kozacko wygląda i rajdy na Rayquaza będą dostępne do drugiego sierpnia, września, september to jest wrzesień. I tak jak wiecie, ja swego czasu przygotowałem sobie ekipę na rajdy. Mówię tutaj o swojej ekipie na rajdy, która jest mm, do solowania Rayquaz. Taki, taki mam team Piloswine'ów, Mamoswine'ów. Um, wszystkie są prawie wymaksowane. trzy tysiące C P.
Także no ładnie to wygląda, ładnie to wygląda. Będę jeszcze je wzmacniał, także mm, możemy je sobie też wzmocnić, ale to za chwilę, bo teraz jeszcze wróćmy do tego oczyszczenia Pokemonów, bo jest tu kilka stworków, które też trzeba oczyścić. Przy okazji przypominam, że na moich live streamach można się wymieniać ze mną Pokemonami, także ja tutaj sięgnę po swój drugi telefon, także na dwa telefony jedziemy i robimy trade'y z widzami. To nie ma problemu, żebym się zalogował czy coś. Wtedy możemy robić trade'y, jak jesteśmy obok siebie, bo telefony są obok siebie, nie trzeba wtedy na odległość. Dobra, kolejny Charmander. Wiecie co, chciałbym mieć takiego jednego jakiegoś z dobrym I V, bo na razie mi się trafiają takie słabe. I bardzo mi przykro, że Niantic zablokował możliwość wymian Shadow Pokemonami. Ja robiłem wymianę za Shadow Pokemony, mówiłem, ogłaszałem, łapcie te Shadow Pokemony, zrobimy wymianę. Przez pierwsze trzy dni dało się wymieniać, ale no po prostu wam nie udało się złapać. Chyba z jedną osobą mi się udało wymienić i chyba jako jedyny w Polsce mam takiego tutaj Charizarda z wymiany. To jest Shadow Charizard, zobaczcie, z wymiany. Takich Pokemonów <laughs> nie ma nikt, gwarantuję wam. No chyba że jak, jakiś inny hardkorowy gracz, równie, równie hardkorowy jak ja, zrobił trade'a na Shadow Pokemona i go nie oczyścił, to może ktoś w Polsce też ma takiego Pokemona, ale jeśli ktoś ma, to dajcie znać w komentarzach, przypnę, przypnę serduszko. Tego Pokemona nie będę oczyszczał, bo jest on właśnie taki unikatowy, jako Shadow Pokemon z wymiany, którego po prostu już nie można w żaden sposób zdobyć. Wracając do naszych Shadow Pokemonów, sprawdźmy Appraisal. Tutaj jest atak i defense, a H P na zero. To zobaczcie, jak się zmienią statystyki tego Pokemona po oczyszczeniu. I przypominam, że na moim Instagramie H K M K S jest konkurs, w którym do wygrania jest tysiąc złotych i kartony napojów Bryza. Także wszystko tam opisałem Wam, co musicie zrobić w tej kwestii. I jeszcze tu jest taki jeden Charmander, też możemy go oczyścić, bo, bo po prostu do medalu nam się na, na, nabije. Aha, zapomniałem Wam powiedzieć o najważniejszej rzeczy. Wrócił kanał na Discordzie z nowym regulaminem. Tam będziecie mogli otrzymywać powiadomienia o moich live streamach, bo dużo osób pisze do mnie, że nie dostają powiadomienia z YouTube'a. No cóż, jeszcze jedna opcja, jaką możecie zrobić, to kliknąć anulować subskrypcję z dzwoneczkiem i wtedy kliknąć jeszcze raz subskrybuj i wtedy kliknąć jeszcze raz dzwoneczek. To YouTube wtedy to jakoś tam przetworzy jako nową subskrypcję i wtedy Wam zacznie częściej wysyłać te powiadomienia. Tak mi niektórzy polecali, żebym Wam powiedział, żebyście zrobili. Także dać unsuba, a potem jeszcze raz suba. Wtedy więcej osób będzie dostawało powiadomienia o moich streamach czy o odcinkach nowych wrzucanych na kanał.
No także, tak jak kiedyś mówiłem, ta Shiny Rayquaza kiedyś będzie. To było, pamiętam, że w Ostrowcu mówiłem, że będzie Rayquaza na rajdach Shiny. No tylko, że kto by pomyślał, że tak długo będziemy musieli czekać na to wszystko. Ale się doczekaliśmy w końcu. Mamy event z zespołem R, mamy Rayquaza. Jeszcze jednego tutaj Squirtla oczyszczamy. Żaden z nich nie ma jakiegoś takiego kozackiego I V, powiem wam. Widziałem niektórych e, screeny, że udało się nawet jakieś dobre złapać, a mi takie słabiutkie lecą. Spędziłem trzy czy cztery dni na bieganiu za tym zespołem R i w, w dniu eventu nie grałem, także myślę, że czterdzieści coś y, Pokemonów Shadow to jest i tak dobry wynik, jak na, jak na brak udziału w evencie godzinnym. Czy tak na dobrą sprawę nie potrzebuję tych Pokemonów oczyszczonych. Potem kolejne, co zrobię, to pozbędę się tych Pikachu z czapeczką. Wszystkie te Pikachu z czapeczką również pójdą na rozdanie wśród widzów, bo... O! Ten jest dobry, będzie miał atak na maksa. Nie, nie wiem, czy będzie miał atak na maksa, sprawdźmy to. Ten Bulbasaur ma dobry potencjał, może być naprawdę fajnym Pokemonem. Z dobrym atakiem. No. Zobaczmy, zobaczmy jakie będzie miał I V. siedem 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 C P. Maksymalne statystyki ataku i maksymalne statystyki punktów życia. Całkiem dobry. Tego można by zostawić sobie nawet. Jeszcze co, co zauważyłem, że Shadow Pokemony na przykład jak nie mają H P, to po y, oczyszczeniu zwraca im się, do, do, dostają kolejne punkty życia, także jakby regenerują swoje siły. I ten Charmander też będzie takim dobrym Pokemonem, bo będzie miał również atak i również punkty życia na maksa. To jest właśnie spoko w tym wszystkim. Dobra, kolejny Pokemon oczyszczony. I kolejne dwie statystyki na maksa. Szkoda, że tej defensywy nie ma troszkę więcej, to bym miał tutaj trzy gwiazdeczki. Przypominam, że wszystkie moje Pokemony są złapane w Larne, w Irlandii Północnej, ponieważ tutaj gram. I szkoda, że nie mam ekipy na te Rayquazy, bo będę musiał robić to samemu. Spróbuję na drugim koncie również ogarnąć team Mamoswine'ów i tego typu Pokemonów, bo po prostu będę solował te Rayquazy, bo nie ma, nie ma co. Moja ekipa jest tak słaba tutaj w lokalnym miasteczku, że nawet ja nie chcę tego komentować. Nie chcę tego komentować. Znowu jakieś dramy wyjdą, że ten się z tamtą spiął, albo ten nie poszedł z nią, bo była ta osoba, tu była, była dziewczyna jego, tam była jakaś, tam były chłopak był, albo tu się skłóciły ich rodziny. Takie głupoty oni odwalają, że o, ja nie chcę mieć z tą społecznością nic wspólnego tutaj. Dlatego, dlatego właśnie czasami wolę pojechać do Belfastu, przynajmniej mam spokój od tych wszystkich dram, co tutaj się dzieją. Albo w Polsce. Teraz będę w Polsce dwudziestego sierpnia, także zapraszam wszystkich na spotkanie Pokemit. Będzie to spotkanie w Krakowie. Więcej informacji w wydarzeniu, które utworzyłem na Facebooku. Do tego będzie również jeszcze jeden Pokemit w Warszawie, także zachęcam do obserwowania mojego Instagrama H K M K S, ponieważ będą tam się pojawiały informacje na bieżąco o różnych tego typu eventach. Ale dużo tych Pokemonów nałapałem, to trzeba, trzeba, trzeba je pooczyszczać. Co jeszcze odnośnie tych Pokemitów? Będzie można się powymieniać ze mną Pokemonami w Pokemon Go. Biorę ze sobą masę regionalnych szelosów. Szelosy właśnie będę rozdawał moim widzom, moim patronom również. E, pocztówki też jakieś kupię, także z Irlandii Północnej dla Was będą. Możecie, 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 możecie zostać wspierającymi na YouTubie, bo ja obiecałem wszystkim wspierającym sponsorom na YouTubie, że takie pocztówki dostaną, jeśli wspierają mnie dłużej niż trzy miesiące, także zachęcam. Przypominam, że jest taka możliwość. A kto nie ma takiej możliwości, to są również możliwe dotacje przez Tip and Donation, czy, czy przez Tipeo na streamach, jak i również pod, poza streamami. Poza streamami to jest opcja właśnie na Tipeo, gdzie właśnie nie, nie trzeba być na streamie, można po prostu w każdym mo-, dowolnym momencie wysyłać takie donajciki. Podziękowania za to, co tworzę na, na YouTubie, za streamy, za odcinki, za gry i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Jeszcze jedną rzecz mogę Wam powiedzieć odnośnie Mystery Boxów, bo powiedziałem, że będą Mystery Boxy wracały, <clears throat> no i wracają. Są one mm, planowane w przedsprzedaży i tylko w przedsprzedaży, bo jak będę w Polsce, to raczej nie będzie mi się chciało bawić w, jeszcze raz, organizowanie zamówienia, kto co i jak. Kto zamówi przed dwudziestego sierpnia Mystery Boxa, ten będzie go miał. A planowane wysyłki są na trzydziestego sierpnia, także taki pre-order już można składać u mnie. Zestawy będą tematyczne, będą jakieś magazyny Pokémon i trochę zabawek. Takie, takie tematy są dzisiejszych Mystery Boxów obecnie dostępnych.
E, I karty Pokémon, ponieważ będę robił kolejną serię boosterków. Boosterki również będą dostępne u mnie. Taki nowy projekt boostera sobie muszę przygotować. Jeszcze tego nie zrobiłem, ale to myślę, że to jest kwestia kilku godzin na opracowanie grafiki i przygotowanie. Dobra, tu kolejny taki sobie. To nic, chyba ja te wszystkie stransferuję, bo tutaj nic wnoszącego ciekawego nie było. Zobaczmy, czy nowy medal się pojawił. Chyba nie, bo tam było od pięćdziesięciu oczyszczonych Pokemonów, czy nie? Sprawdźmy to. Kolejny oczyszczenie medal będzie od pięćdziesięciu Pokemonów, także jeszcze dwadzieścia cztery Pokemony. Nie będę was już tutaj zanudzał tym wszystkim, bo jest tutaj dużo tych możliwości jeszcze Purify, tych Pokemonów. Zrobię to na streamie, na który was gorąco zapraszam. Będziemy grać w Fortnite'a, będziemy wymieniać się z widzami i mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. E, przypominam właśnie o tym live'ie. Wieczorami się spotykamy. Wieczorami. To są wieczory godziny typu albo dwudziesta druga, albo dwudziesta trzecia, albo dwudziesta pierwsza, albo dwudziesta czwarta. Wszystko w zależności od tego, jaki mam grafik na dany dzień, bo jak wiecie, pracuję w restauracji i to wszystko się tak przesuwa. Dlatego właśnie te live streamy są tak wieczornymi porami. A teraz mam kod twórcy do Fortnite'a, także możemy tworzyć customy, możemy razem się dobrze bawić w dowolną ilość graczy na jednym matchupie. Także dzięki Bryza za napoje, bardzo fajne orzeźwienie. Napiję się z kubeczka z Japonii lemoniady. Pyszotka. Wy też możecie spróbować, możecie je dostać na stacjach Shell w Polsce, a ja udostępniłem konkurs na Instagramie. Mój Instagram to H K M K S, tutaj macie na dole widoczny, także zapraszam i widzimy się w kolejnych odcinkach z Pokemon Go i z Fortnite'a i na streamach i w ogóle wszędzie indziej. Discord jest również u mnie w opisie filmiku, także tutaj z pomocą widzów udało się go ogarnąć na nowo, a my widzimy się niebawem. Na razie, cześć!